Dzień dobry, dzień dobry. Dawno się nie widzieliśmy, przynajmniej z tymi, którzy spotykają się na żywo ze mną. Bardzo cieszę się, że jesteście. Ci, co się nie spotykają na żywo, no to mogą nawet nie zauważyć, że mieliśmy przerwę taką świąteczną. Niektórzy się już tam niepokoili. Nieustannie podziękowania dla wszystkich, którzy piszą, rezonują z tymi audycjami, piszą mi, że warto to robić. Rzeczywiście cieszę się tym, bo nic tak nie uskrzydla i nie dodaje siły do pracy, jak zwrot, który mówi tak, fajnie, że to zrobiłeś. Dziękując również za wsparcie fundacji, chcę Wam dzisiaj zadedykować odcinek, który sobie nazwałem EGO decydujące starcie. Nazwa taka żartobliwa, która jest wzięta z jakiejś oczywiście fi- filmowej konwencji, ale również tym tytułem nazywam sobie trzeci stopień naszych rekolekcji Puste ręce ku miłości miłosiernej. Stopień pierwszy i drugi są inne. Następuje pewna zmiana w momencie, kiedy przyjeżdżacie na stopień trzeci i czwarty, które są właśnie radykalnie inne i też zapraszające do czegoś kompletnie nowego, jeśli chodzi o życie duchowe. Jeśli Was ciekawi, jak to się dzieje i co tam się dzieje, to zapraszam na fundację, do, na stronę Fundacji Theosis do wydarzeń. Tam znajdziecie informacje o stopniu pierwszym, drugim, trzecim, czwartym. Zachęcamy do jeżdżenia po kolei. Zdaje mi się, że już terminy mogą wisieć na stronie, albo za niedługo będą już wisiały. Także dzisiaj ego decydujące starcie. Dlaczego decydujące starcie? Dlatego, że chcę Was zaprosić do pracy, takiej permanentnej pracy, która wycisza ego i w której to pracy wszystkie metafory czy jakieś odniesienia psychoterapeutyczne typu rodzina wewnętrzna, wewnętrzne dziecko już nie mają swojego uzasadnienia, ponieważ staramy się wyjść poza ten obszar nietrwały, który, do którego zalicza się również nasz intelekt. A wszystkie te, można powiedzieć, subosobowości, kreacje, samo ego znajdują się w obszarze nietrwałym.
Chcę tu nawiązać do naszej książki Świątynia, w której z Moniką przywołujemy obraz świątyni. To jest tylko takie porównanie, nie ma tu nic naukowego, nie należy z tymi analogiami iść za daleko, ale przywołujemy obraz świątyni, która ma swoje dziedzińce i w tych dziedzińcach zewnętrznym obszarze, wewnętrznym coraz bardziej zbliżamy się do środka. Mamy dziedziniec całkiem zewnętrzny, który jest po prostu otaczającym nas światem. Później dziedziniec wewnętrzny bardziej, który jest naszym ciałem. Następnie mamy dziedziniec jeszcze we, bliżej serca świątyni, który można uznać za sferę emocjonalną. Dalej jeszcze jest dziedziniec intelektu, aż wreszcie przechodzimy do takiego miejsca, które zwane w Jerozolimie, w tej świątyni jerozolimskiej było Świętym Świętych. Był to taki sześcian o wymiarach dziesięć na dziesięć na dziesięć metrów, w którym w zasadzie za zasłoną przybytku nie było już nic. W tej świątyni za czasów Heroda Wielkiego, którą Jezus odwiedzał, było to po prostu puste miejsce. Nie dlatego, żeby tam była pustka, tylko właśnie dlatego, że była tam totalnie niewyrażalna ludzkimi sposobami obecność pisana przez duże O. Arcykapłan raz w roku mógł wejść do Świętego Świętych. Jezus, gdy umierał, zostało to ukazane pięknie, rozerwała się zasłona przybytku, co oznacza, że to miejsce jest dla nas dostępne i oczywiście mówimy o świątyni naszego ciała. A więc to jedna metafora, która nam się dzisiaj przyda. Miejsce wewnętrzne, miejsce, które nasze zmysły odbierają jako pustkę, jako miejsce puste, natomiast jest to miejsce zamieszkałe, miejsce, w którym jesteśmy w cudowny sposób wolni od swojej psychiki, bo jak zauważycie, czy zauważyliście już może, wszystko, jeśli idziemy do wnętrza świątyni, to dziedzińce zostają za naszymi plecami, włącznie z dziedzińcem intelektu, włącznie z dziedzińcem uczuć, a więc jest to miejsce, w których, w którym nie ma już narzędzi, by, które zwykle używamy, czyli wła-, tak zwanych władz duszy. Nie ma tam już naszej pamięci, nie ma tam naszej wyobraźni, naszych pobożnych, modlitewnych myśli, nie ma tam również ego, bo ono również jest w obszarze nietrwałym.
Nie ma również żadnych koncepcji typu wewnętrzne dziecko. Można powiedzieć, jeśli nauczymy się tam przebywać na stałe, do czego zaprasza nas duchowość chrześcijańska, nie tylko zresztą chrześcijańska, ale tej się dzisiaj trzymajmy, bo jesteśmy chrześcijanami. No to jeśli się nauczymy tam zamieszkiwać na stałe, w naturalny sposób staniemy się wolni czy uzdrowieni. Radykalnie brzmi, ale powiem to, uzdrowieni z naszej psychiki. Nie tyle uzdrawiamy psychikę, co leczymy się z psychiki. Oczywiście to jest grube bardzo porównanie, nośne i dlatego fajne, użyteczne dla mnie. Nie tyle chodzi o to, by się, by uzdrowić swoją psychikę, psy, sferę psychiczną, psychologiczną, lecz by wyjść poza to, w obszar w terapii nazywany obszarem transpersonalnym, w obszar, w którym jednoczymy się z Chrystusem, który zamieszkuje to miejsce święte. I to jest jeden obraz. Zachęcam Was do tego obrazu. Jeśli ktoś nie czytał naszej książki Świątynia, to serdecznie zachęcam. Na gajdy kropka p l można kupić. Macie link pod tym filmem do naszej strony. Z drugiej strony, myślę, że to jest coś naprawdę dobrego i tam są również praktyczne medytacje. Z drugiej zaś strony chcę Was odesłać dzisiaj, przygotowując do tej medytacji ciszy, tak jak w tytule filmu jest, będzie medytacja ciszy. Chcę się odnieść do pięknego fragmentu Księgi Królewskiej, rozdział dziewiętnasty, pierwszej Księgi Królewskiej, który pewnie znacie, kiedy Eliasz znalazł się na Świętej Górze Horeb, czy Synaj, bo to nazwana tą samą górę. To jest ta sama góra, na którą wchodził Mojżesz, gdy lud na dole tworzył sobie złotego cielca za Aaronem. Mojżesz wchodził w mrok ciemnego obłoku i również na tę górę uciekał Eliasz, prorok, przed królową Jezabel, która mu groziła śmiercią. Oczywiście cały obraz z pierwszej Księgi Królewskiej jest cudowny, symboliczny i można na jego temat dużo mówić.
My dzisiaj, mówiąc o życiu kontemplacyjnym, bo to jest decydujące starcie z ego, życie kontemplatywne, chcę przeczytać tylko ten ostatni fragment, myślę, że większości z Was znany, ale on nas dobrze wprowadzi w medytację. Usłyszał Eliasz wezwanie: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przechodził, gwałtowna wir, wichura rozwalająca góry, druzgocąca skały szła przed Panem, ale Pan nie był w wichurze. Po wichurze trzęsienie ziemi, Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień, Pan nie był w ogniu, a po tym ogniu szmer łagodnego powiewu. Kiedy tylko Eliasz go usłyszał, zasłoniwszy twarz płaszczem, twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty. Cudowny, naprawdę aż mi dech zapiera zawsze tekst. I w tym tekście słyszymy, że Pan był w tym szmerze łagodnego powiewu i że dopiero to doświadczenie, wewnętrzne doświadczenie wyprowadziło Eliasza z groty, że właściwie wszystko inne, co było dotykalne zmysłami, nie, nie dało rady go uwolnić. Dopiero uwolniło go doświadczenie szmeru łagodnego powiewu. Ale teraz chcę wrócić do tłumaczenia dosłownego. Według niektórych biblistów, którym jakoś ufam, dokładnie w tekście greckim jest sformułowanie, które raczej powinno być przetłumaczone jako głos delikatnej ciszy. Eliasza wyprowadza z tej groty głos delikatnej ciszy. Przepiękne. Nieżyjący już niestety Thomas Keating, który zdaje mi się, że był cystersem lub trapistą, w Stanach Zjednoczonych mówił, że cisza jest językiem Boga, a wszystkie nasze modlitwy są mniej lub bardziej nieudolnym tłumaczeniem tego języka.
Niewątpliwie kontemplacja jest tym, co ostatecznie wygasza ego i nie tylko zostawia nas wolnymi od ego, ale wprowadza nas w obszar relacyjny z tą właśnie ciszą, ponieważ my w naszej tradycji chrześcijańskiej tę ciszę nazywamy Bogiem czy Chrystusem, ale możemy zobaczyć, że sama cisza, cisza kosmosu, która nas otacza, w ogóle cisza, nieustannie obecna wokół nas, bardzo subtelna, dyskretna, pokorna cisza, która nie narzuca się, która może być zauważona lub nie, stale obecna. Ta cisza jest pięknym obrazem Boga. Jeśli jeszcze weźmiemy pod uwagę fakt, że jest udzielającą się miłością, że jest relacyjna, że wzywa nas delikatnie ku sobie i chce nam się udzielać, no to jesteśmy w tym pięknym obrazie. I mówimy o kontemplacji jako istotnym elemencie wygaszenia ego, ale kontemplacja jest po prostu życiem, przyjmowaniem życia, przyjmowaniem tej ciszy i jest czymś znacznie więcej niż tylko narzędziem do tego, by stać się wolnym od ego, czyli od siebie. Na pewno nie jest narzędziem, jest po prostu życiem udzielającym się. I mówimy dzisiaj o kontemplacji. Plan mam taki, że w następnych odcinkach będę odpowiadał na wasze bardzo fajne, ważne pytania. Tyle, ile ich tam się pojawiło, czy może jeszcze się pojawi, postaram się ogarnąć, a później zajmiemy się tematem ego a religia, ego a kontemplacja, bo wydaje mi się, że to jest no niesłychanie, niesłychanie istotne, zwłaszcza w tym kościele, który jaki jest, każdy widzi teraz. A więc Eliasza wyprowadza głos delikatnej ciszy. Jeśli się dobrze zastanowimy, to cisza jest zawsze słyszalna. Jest obecna jako tło właściwie dla wszystkich dźwięków. Nie ma takiej opcji, byśmy mogli ją zagłuszyć, bo ona jest jak tło, podstawa. Chciałbym użyć tu greckiego słowa hipostazis, podstawa, a hipostazis, jak niektórzy pewnie z moich słuchaczy wiedzą, to jest określenie osoby Trójcy Świętej. Jest jeden Bóg w trzech hipostazach w dogmacie greckim, tekście oryginalnym, nieudolnie dość przetłumaczonym na łacinę jako persona. Zrobiły nam się osoby z hipostazy, no bo nie było lepszego słowa, a z, z persona włoski, łacińskiego przetłumaczone na polski osoba. I już nam się tu Bóg personifikuje bardzo, żeby nie powiedzieć antropomorfizuje, że staje się jakby człowiekiem. Wróćmy więc do tej ciszy, która jest hipostazis wszystkich dźwięków, która jest jak płótno, choćbyśmy zrobili na tym płótnie wielkie czarne plamy, to i tak płótno jest obecne. Nie da się go zlikwidować, bo wszystkie dźwięki, wszystkie barwy powstają na tym tle. Więc właśnie jeśli się tak spojrzysz na to, to zobaczysz, że cisza zawsze jest obecna. I medytując ciszę, gdy tylko z ćwiczenia przejdziesz do relacji, stajesz się człowiekiem kontemplacyjnym, kimś, kto zaczyna modlić się kontemplacyjnie. Na kanale Fundacji Theosis w zasobach audio jest wprowadzenie do modlitwy kontemplacyjnej. Bardzo Was zachęcam, tych, którzy śledzą te filmy, by sobie zrobić teraz przerwę, nawias i przejść do strony fundacji i nadrobić, nadrobić, czy po prostu posłuchać sobie tych audycji i dopiero wrócić do cyklu. Natomiast y, dzisiaj chcę Was zaprosić do medytacji ciszy, y, która jest przepiękna, jakoś nam, myślę, podarowana. Y, Nigdzie się jej nie uczyliśmy od nikogo. Mówię to <laughs> trochę dlatego, że zdarzyło się wiele razy, że odkryliśmy z Moniką jakąś piękną medytację, a później okazało, że już wszyscy ją znają, co tylko nas cieszy oczywiście, bo my tu Bo tu nie chodzi o jakieś prawa autorskie, tylko o współdzielenie doświadczenia. No więc e, spróbujmy. Zamknij oczy, gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek tego słuchasz, pod warunkiem, że nie gotujesz teraz zupy y, lub jakiegoś kotleta sojowego nie smażysz, no to zamknij sobie oczy i niestety nie jesteśmy w jednym pomieszczeniu, ale postaraj się przy zamkniętych oczach wziąć kilka głębszych oddechów i zacząć słuchać wszystkich dźwięków, jakie tylko do ciebie w tym momencie dochodzą. Postaraj się być bardzo uważną, uważnym na każdy dźwięk. Zauważ dźwięki związane z samą twoją osobą. Dźwięk twojego oddechu, dźwięki, które delikatne czasem, które produkuje twoje ciało. Następnie przejdź do wszystkich dźwięków, które są słyszalne w pomieszczeniu, gdzie się znajdujesz. Może słyszysz szmer w rurach, działa klimatyzacja lub ogrzewanie, jakieś trzaski. Następnie posłuchaj wszystkich dźwięków, które pochodzą z budynku, w którym się znajdujesz. Odgłosy zza ścian, sąsiadów, jeśli takich masz. Odgłosy, jakie przychodzą z otoczenia, z budynku, ze ścian. A następnie posłuchaj wszystkich dźwięków, które przychodzą jeszcze bardziej z zewnątrz. Dźwięki miasta, kroków na ulicy, samochodów, stały szum miejski.
A może słyszysz po prostu wielki jeden hałas, bo jesteś na dworcu albo w centrum handlowym. Nic nie szkodzi. Wsłuchaj się w te wszystkie dźwięki. A kiedy to zrobisz, posłuchaj ciszy, delikatnego głosu ciszy, który jest tłem dla wszystkich innych dźwięków. W rzeczywistości cały ten hałas otoczony jest świętą ciszą. Ciszą, która jest większa niż jakikolwiek huk, która jest podstawą wszystkich innych dźwięków. Jest pokorną, obecną podstawą wszystkich plam, tłem wszystkich plam. Zauważ, że jest miłująca i relacyjna. Chce ci się udzielać. Bez słów, bo jest ciszą. Jest ciszą, która otula naszą planetę, kosmos. Chrystus, święta cisza. I pozostań w niej, z nią przez chwilę.
Ja bym mógł tak być i być, ale na potrzeby naszego spotkania to wystarczy. Jak najczęściej módl się w taki sposób, wychodząc od ćwiczenia, od swojego ciała, przechodząc ku wnętrzu świątyni, wychodząc od tego, co jest jakąś praktyką medytacyjną ku temu, co jest jednoczące, relacyjne, pełne miłości i jest modlitwą kontemplacyjną tak naprawdę. Zapraszam Was do tego, by jak najczęściej wsłuchiwać się w ciszę, by co jakiś czas y, sprawdzać, że jest obecna, robić oddech tą ciszą i mieć moment, w którym tylko to robicie. A więc gdy ego się uruchamia, oddychaj, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku. Popracuj ze swoim ego, starając się je wyciszać medytacyjnie, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku. A jako stałą praktykę, praktykę przebóstwiającą, która uwalnia, wycisza ego, stosuj właśnie tę medytację i w ogóle modlitwę kontemplacyjną. Dzisiaj tyle. Bardzo Wam dziękuję. Będzie znów przerwa, bo wyjeżdżamy z Moniką na około miesiąc i dopiero w drugiej w połowie lutego czy końcówce lutego pojawią się kolejne odcinki. Niech to będzie czas na praktykowanie tej medytacji. Niech to będzie czas na przeczytanie świątyni. Jeśli nie czytaliście, wszystko to po to, byśmy mieli wspólny język i doświadczenie i przepraktykowanie świątyni. I również posłuchajcie audycji z kanału Fundacji Theosis, dostępnych na stronie, nie na YouTube, na stronie Fundacji Theosis w zasobach audio, wprowadzenie do modlitwy kontemplacyjnej. Ach, pobyłoby się jeszcze w tej ciszy. Tulę Was do serca w tym w sumie trudnym czasie. Cisza jest miłością, jest większa niż wszelkie hałasy, jakie tworzymy. Niech Was Bóg błogosławi.